Witajcie widzowie, ze mną jest MasterLloyd.
Dobry wieczór.
A dzisiaj gramy w FIFA. Jakby ktoś się zastanawiał, to to jest mój skład.
No i co? Nie macie takiego składu. Robaki, Polaki, biedaki, cebulaki, robaki, Polaki.
Sexy koszulki. Wow, ale nam dobrze idzie.
A zapierdolnij. Ale podanie!
Ale wrzutka!
A chciałem z przewrotki walić. Ale spalony. A gównem to akurat jestem. Ale nie większym od ciebie.
Shadow wygram. No i elegancko.
O, ale brama, ale czysty skill. Co ty gadasz? Zoba, Van Dijk to jest jedno. No kurwa, śmieciu. Ale se przyjąłem zajebiście. Ledwo strzeliłem. Od razu powiedział, że to twój kanał, ja nie mam na to wpływu. <laughs>
<laughs> Ja powiem, że mi kazałeś.
Ale dojebana wrzuta.
Aj.
Finezyjny. Aj. Mogłem dać na krótszy, może by weszło. Daj, przewrotę walę. Widzisz, jak walnę przewrotę?
Wow.
<laughs> Umiesz tak? Ale nam dobrze idzie.
Aj. S.
O kurwa. <laughs> A potem będzie, że ci czerwoną kartkę załatwiłem, kurwa. Ale gówno. Daj, wal, strzelaj.
Aj.
Ej, co? On ma dobre strzały, Verratti. Czemu tego wyzywałeś, kurwa?
Przego nie wyzywałem.
Wyzywałeś go ostatnio, że ma chujowe strzały.
Nie wyzywałem go.
Nawet my. Ale przerzut! Uuu, gdzieś to <laughs> ale interwencja.
Nie. Bramkarze nie mają wylewu.
<laughs> Jaki bramkier. To chyba ja na bramce. Kostki, jakoś dziwnie nazwisko tak krzyczał. Ty też to miałeś.
Verratti.
Nie, nie, nie Verratti.
Aj.
Inne miał.
Chilwell przeczytał dziwnie.
O, bez kitu. Ale mnie zruchali ciebie też.
Nie zmieniło, kurwa, i biegłem jakimś innym typem.
O, to on, jak się bałem.
O nie! <laughs> Wiecie, widzę, że mam dwa zeszyty ekipy, a wy co biedaki, pewnie żadnego nie macie.
Jeszcze chłopie tam konwersację na Messengerze, że się chwalisz.
<laughs> No przesuń się, kurwa, tym Matejosem nie mogę na pustą wyjść. Walę z pierwszej.
Okej.
Ale walnąłem z pierwszej. Ale gównem jestem.
Brązowe karty nas ruchają, jak się czujesz?
Yes. I like. Nie dobra, nie tego mówił.
Do you like sex?
Yes, I like.
Jak coś widzowie, to dzisiaj, jak my to nagrywamy, jest 18 września.
Tak, zobaczymy, ile czasu mi się zajmie z tym montowaniem, nie?
Sobota. Dawaj, to kurwa, śmie...
Podanie? Spalone.
No jak? No dlaczego? Ale gównem jesteś.
Przecież już kontychy nie ma.
Chłop już sapie jak pani od fizyki, jak po schodach wchodzi. No i teraz musimy stracić.
Elegancko.
Ej, to normalne, jak widzę 8 osób?
Tak.
No tam z tyłu?
Tak, to później na boisku też będziesz ich miał.
O, kozacko. Ja pierdolę.
Widzisz ich?
<laughs> No. Jak coś to 11 osób u mnie tu stoi. O tu.
No.
Jak on ci to wybił?
Ale strzał! No. O.
Skąd on wybiegł? Z dupy! O kurwa.
Co jest?
Wiesz, że ja dwie piłki wybiłem?
Tak, na pewno.
On jedną. Nie, nie ma spalonego. Czekaj, bo ty sam na siebie wrzuciłeś.
A to ja, czekaj. Co jest?
No właśnie, sam się zdziwiłem. <laughs> Ja myślałem, że to ja i nagle patrzę, ja prawie wyszedłem za to. Ej, ty jesteś, kurwa...
Aj.
Co jest?
Soba, co narzekasz? Zobacz. Nie wiem, strzelam bramkę, a ty mnie wyzywasz.
Podanie z mojej strony poszło.
Ale łatwo.
Kurwa, ledwo, ledwo, ale weszło. O kurwa! Ja myślałem, że tam jeszcze ktoś jest, to oni stoją.
Nie, no nie mogę!
Nie no, to jest tak wkurwiające, ich tam stoi tylu, że ja myślę, że mogę się w kogoś innego zmienić, a to <laughs> oni stoją, mnie bejtują. Co za kurwy. Nie stójcie tam, proszę. No nie, i będzie strzelał. Nie, myślałem.
Uuuu! Ale akcja nam wyszła, dobra. Czemu ty to ręką odbijałeś? No. Możesz się przyjrzeć, jak będzie jakaś akcja, że naprawdę niektórzy są w miejscu, ale to wybronił. Co jest? Van der Sar jest naprawdę jakiś totalnie OP. Co jest Pele? Nie, Eusebio. Ale łatwo. Kurwa. No. Nie.
Dobra, wycofanie.
Nie. Kurwa, ale chujowo.
Dobrze! O, ale podanie!
O kurwa. Eder! Ale czysto.
No wstawaj! Nie mogę. Nie.
Ale solowałem gdzieś to? Ale odegranie.
Ale bramka. O, spalony.
Czy to jest spalony? No nie. Coś ty kurwa odjebał.
Ale śmieciuch.
O, ale ci wziął.
Ale czysto!
O. <laughs> Czysto.
Tak! Dobrze. Nie, no nie mogę.
O, ale kutas. Ale gówno. No jak on to obronił?
O!
Kurwa, co jest?
Van der Sarem strzelam. Aj. Ale dobrze, że wyszedł Van der Sar.
<laughs> Weź go potnij czy coś.
Potnij. Czekaj, pa, on do piłki biegnie, zobacz.
<laughs>
Pa, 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 pa. Aj!
Nie, no co za debil, czemu ten Van der Sar nie biegł do bramki? Kurwa. Dobra, wytnij to.
Tam jedno jakieś zagranie.
No i ta postać jest nowa, ale... Co to było?
Dobra, jest.
Ja. <laughs> A ty we mnie.
Kliknięty.
Czemu zawsze tracimy bramkę po tym, jak ty się chujowo pokiwasz i wbiegniesz w przeciwnika? Może ci się aż tak kupę chce, że gówno przez ciebie przemawia.
Nieprawda.
<laughs> O, właśnie tam schorowałem drążek.
Ale mnie kiwnął. Chyba Jordi Alba. <laughs> Czemu się nie śmiejesz? O nie, to Llorente!
Jezus Maria, i ze mnie mój, aj, i ty mnie wyzywasz.
Ja myślałem, że to Salah. Co mówisz?
Ale lagi.
<laughs> Benzyna, weź go, kurwę!
Tak.
To chyba FIFA, bo też coś lagi mam. Ale wruchałeś go.
S?
12.
Od początku kupienia FIFA.
No po... Co ty ustawiłeś, kurwa, za tryb, nie wiem, super ofensywny? Ty, kurwa, obrońców nie masz.
No.
No ja pier...
Elegancko.
Dobra, łatwo wygrywam to teraz.
Elegancko.
O, jak czysto.
O, jaka wrzuta.
Ale zajebista wrzuta wyszła.
Ale w łeb dostał.
Siu!
No!
Ale mówię wejść.
Jeszcze ich jest!
Ale mu z dynki mnie kurwiłeś.
No i kij, o to chodziło. Elegancko.
Czy my to kurwa wygrywamy? Ale S, co jest?
<laughs>
Zaraz zacznie mówić, że pada bratu oddaliśmy. Co jest? Wyjdzie, wyjdzie, wyjdzie. O. Nie! O chuj. Zapamiętało mi. Co jest? Co jest? Ale dobrze wyszło. O, lagów nie mam. Znaczy skład to nie jest tak, że słaby. Jak na ten moment to jest po prostu słaby, bo tak to jest całkiem dobry. O kurwa, to ja.
Nie, słaby ten skład. <laughs> O, ale gówno! Tak naprawdę to ja gorzej mi się wydaje, że to jest z poleceniami niż z nierozumieniem, bo ja pisałem, że my umiemy to zrobić, tylko nie ogarniamy poleceń.
No tak, o to chodzi.
Na stówę tak jest. Oj kurwa, mogłem dawać A po pro... Żartowałem.
Chuj.
Oj, spalony. Pamiętam jeszcze czasy, jak nie było waru i Ronaldo 2 gole Bayernowi strzelił na spalonym. Bo tak i odpadli przez to Bayern z Ligi Mistrzów, aby tak to zostali.
<laughs>
O Boże, ale zapachniało mi schabowymi. Oh man.
O.
Kurwa!
Oj. Ale kościołem.
Ale debil. Ej! Ja nie mogę, ale ich obsrałeś. Nie. Dobra, to jest jeszcze Matejos. <laughs> Nie. I chuj.
O nie, to jest Vinicius, to nie strzeli.
No, nie wiem. Ale zbejtowałeś, nawet ja myślałem, że wyrzucasz. Nie, oko mnie szczypie. Gówno widzę. O Jezu, ale mi oko szczypie. Dobra, już przeszło mi.
Oj, jebnął.
Co to by...
Dobrze.
Co jest? Przycisnąłem X i RB, żeby taką po ziemi dać w żółte.
Dobrze.
No czemu bo? Ze strasznie. Ale łatwo to był... On w ogóle tej piłki nie dotknął. Ale wyrzut. Ale podanie główką. No naprawdę, aż tak głęboko. Nie!
Co jest?
O! Ja pierdolę, że on wpadł do bramki z tą piłką już.
Mam depresję. A może to jebany kacy. Warszawa kroku do żur. Mogę w tym jeszcze zrobić, co zechcę. Schodki mojego imienia i chuj. Świadomy do mura śródmieścia. Pali się skąd? Pali się coś jeszcze. Mam depresję. A może to jebany kacy.